Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z Raymana 3 Hoodlum Havoc. W poprzednim odcinku mieliśmy lekkie problemy z plagą Mroklumów, ale mam nadzieję, że dzisiaj one się nie powtórzą i będziemy mogli kontynuować naszą wyprawę na szczyt wieży Leptysa. No dobra, zobaczymy, gdzie skończyliśmy ostatnio. Tak, już na dzień dobry mamy tą jakże wspaniałą muzykę i widzimy jakiś posąg. O, naszych starych znajomych po raz kolejny widzimy. Cóż. Co, wy nie walczycie ze mną? <clears throat> A jednak. To nie jest dobre miejsce do walki z nimi, ja się przyniosę tutaj lepiej. Nie lubię tych superlotników. No, są pierdliwi strasznie. Gin przepadli. Dobra, jeszcze jeden. No kurczę, nie mogę się do niego przodem ustawić. A masz wyja. Jakoś te super naładowane pięści na nich słabo działają. Dobra. No, jeszcze błyskawica tutaj przyszedł. Gdzie ty idziesz? Na górę, no dobra. No sobie strzelajcie w nosie was mam. Dobra, kryształy pozbieram. W sumie mogłem pozbierać z jakąś skrzynką. Stąd przyszedłem? Tak, stąd przyszedłem, dobra. No i co we mnie strzelacie? Odczepcie się ode mnie. Ojej. Tutaj nie będziemy wskakiwać i sprawdzać, czy ciepła kąpiel. Dobra, życie sobie pozbieram. I myślę, że możemy iść dalej. Tak, słyszę cię, klatko. Chyba cię nawet widziałem z tego, co kojarzę. Widzimy dużo drzwi zablokowanych. Przypuszczam, że gdzieś tu będzie do zdobycia żelazna pięść. To znaczy nie przypuszczam, nawet jestem pewny. Da się tu jakoś wejść na te balony? Chyba nie. Dobra, to idziemy normalnie kulturalnie schodkami, po drodze zbierając niebieską puszkę z łańcuchem. Dobra. Ja ci we mnie postrzelam. Dobra. Co teraz? Rozumiem, że tej klatki tak nie dostanę. No dobra. No to na razie idę tutaj. Pozbijać te skarbonki. Póki mam łańcuch i podwójne punkty.
Teraz gdzie? No w sumie no tak spadłem. Ale to w sumie dobrze, bo jeszcze zobaczyłem tutaj jeden kryształ. I zbierzemy sobie przy okazji to życie, jak już spadłem na dół. I myślę, że możemy... Kurczę, ale... Nie wiem, jak się dostać do tej klatki. Może jakąś rakietę dostaniemy, no nieważne. Będę się za chwilę nad tym zastanawiał. Tak, ja ciebie słyszę, Tinshinie, aczkolwiek nie wiem, jak mam się do ciebie dostać. Teraz na te baloniki. O, widzę rakieta. Ale... Kurczę. Ale tak się tam nie dostanę. Nie, no muszę się tak tam dostać. A jednak się dostanę. Ha, pamiętam to. To jest mega wkurzający moment. No, w sumie poszło <laughs> łatwo. Co masz dla mnie? Czerwoną puszkę? No to ja po nią zejdę i potwieram te pochowane wszystkie deski. Dziwne. Mam filmik, jakbym pierwszy raz w życiu zebrał czerwoną puszkę. No cóż. Może to jest jakaś super czerwona puszka, która będzie trwała do końca gry. <clears throat> Tak, chciałbym. Dobra, zbieramy wszystko. Drugie żelazne drzwi są... Nie wiem, tutaj? Tutaj. A co tu mamy? Jakąś dźwignię. A to ciekawe. Dobra. Gdzie to było? Interesujące bardzo. Teraz jakby się tam dostać? To jest tutaj, czyli jakoś z góry. Aha, czyli tędy po prostu, no dobra. Dolecisz tam? O, złapiesz się na szczęście. Nie chcę złapać tej rakiety, bo ona krótko trwa. Dobra. Uda się? Oczywiście, że się uda. <clears throat> Mamy 3000 punktów za darmo. Prawie za darmo. I myślę, możemy iść dalej. Klatki żadnej nie słyszę, więc chyba nic nie ominąłem. Skaczemy dalej. W górę wieży Leptysa, czy jak to Globox mówił, Tetrisa. No strzel w któryś, no kurczę.
O, widzimy tutaj żółtą puszkę do latania. Coś tutaj się wali. Aha, rozumiem, że te drewniane płytki za mną. Dobra. Jesteśmy coraz wyżej. Oby... A, to się rusza, dobra. Czy teraz muszę dobry moment wyczaić, rozumiem? To jest chyba dobry moment. Oj, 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 Raymanie. Dobra. W nosie z tymi kryształami, idziemy po tą klatkę. W kurteczce? A co ci zimno? Okej, kolejna. Gdzie teraz? Rozumiem, że coraz wyżej. Przykro było teraz stąd spaść na sam dół i zaczynać wszystko od nowa. Aczkolwiek te baloniki mnie dość niepokoją. Bo ja za bardzo na nich skakać nie potrafię. Dobra, jakoś się trzymamy. Dobra. Rozumiem, że teraz tutaj. No zbieraj to wszystko, Raymanie. Kombo nabijaj. Póki masz. A rozumiem, że teraz mamy jakoś szybko zagrać z tym lataniem tutaj, tak? O! No i mamy lotników. Dobra. W sumie lotnicy nie są aż tacy straszni. Aczkolwiek przypuszczam, że to jeszcze nie są wszyscy, bo widzę łańcuch i nam będzie potrzebna puszka niebieska, której nie mamy, a ci lotnicy nie mają dolarka nad głową. Kolejna partia lotników. On też nie ma dolarka. Jeszcze jedna partia? Tak. Ale kolejna bez dolarka. Trochę chyba tutaj powalczymy z tymi lotnikami, tylko żeby mi zaraz super lotnicy nie przylecieli.
Jeszcze? O, tym razem ten, na którego czekaliśmy. <gasps> Nie! Jezu! Rayman! Nawet mi się... Lol. Mój komputer zwariował, nie ogarnął, ile przycisków na raz trzymam. Dobra. No. I idziemy dalej, rozumiem. Mam nadzieję, że nic nie ominąłem, a jak ominąłem, to trudno. I tak jedną klatkę zgubiłem w kwaterze Mroklumów, <laughs> więc pasek życia mi już nie urośnie. Co tu mamy? Drabina. Jeszcze wyżej idziemy. Dobra. Hop. Hop. No Raymanie, do góry, do góry. I po drabince. Coś tu we mnie strzela. Super Mroklum. W sumie to było łatwe. Idziemy dalej. Właściwie wyżej. Czy mi się wydaje, czy poziom tego różowego czegoś pseudolawy się podnosi na dole? W sumie by to mnie nie zdziwiło, bo w tej grze jest wszystko. Tak, oczywiście. Dobra, ale gdzie mam z tym lecieć? No tam, dobra. Tylko czy ja dolecę? Dobra, jakoś doleciałem. Powiem wam, że poziom wody rosnący na dole mnie dość niepokoi. To jest ten bardziej niepokojący element gry Rayman 3. Kiedy mnie coś goni, jakaś lawa albo coś z tych rzeczy. A to tutaj, dobra. Jesteśmy na miejscu. Co dalej? Aha. Powtórka z rozrywki, z kwatery Mroklumów, tylko że tym razem mamy gorzej, bo jeszcze coś nas strzelam, dobra. Teraz jakoś sprytnie zabić tego lotnika. Już kurde. Oczywiście mnie musiał zrzucić. Nie ma to jakiegoś sekretu? Nie tym razem. Ale gdzie jest Globox? Globox ze mną polas. Nie wiem po co do kwatery Mroklumów. Dobra. Lotnik został pokonany. Teraz byle tylko się dostać na drugą stronę, co jest dość ciężkie. Mam bieżnię tutaj. Rayman zostanie w formie. O, tutaj mamy puszkę, ale nie wiem, czy ja mam ją... A, z balonika, spoko.
Ach, ciężko. No dobra. I mamy kolejną klatkę. A w klatce co? Tinshin oczywiście. Oprócz Tinshina. O, kolejny zmarznięty Tinshin. O, super pięść, dobra. Będzie dobre combo. I co tym razem? Łańcuch. A do czego nam łańcuch? Jeszcze ciekawiej. Teraz dla odmiany po balonikach skaczemy. A nie po platformach. Co to jest w ogóle za fabryka? Jesteśmy w wieży Leptysa, czyli jakby na to nie patrzeć... Czyli jakby nie patrzeć, jest to świątynia. Co w świątyni robi taka fabryka, to nie wiem. Słyszę klatkę. Po raz kolejny. O, tutaj jest. Okej. O, to nawet trzy Tinshinie się do niej zmieścili. Co macie dla mnie? Może jakiś szmaragd? A, dupa. Pietrusy. I jeszcze jeden rubin. I co dalej? Nie wygląda to dobrze. O, klatka po drodze jest jedna. Dobra. Tylko źle zrobiłem. Rozumiem, że tutaj będzie dużo skakania po balonikach. O, i znowu mnie goni lawa. Dlaczego? Dlaczego ty mi to robisz? Jeszcze mnie Mroklum goni. Super, Mroklum, który strzela pojedynczym pociskiem, nie wiem. Ej, nie. Kurde. Na szczęście ta lawa, która mnie goni, leci bardzo powoli. Więc tym akurat się nie powinienem przejmować. Ej. Trochę dziwnie mną potargało i się pogubiłem w kolejności baloników. Tak, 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 tak. Teraz który? Ten. Ten, ten. Ojej, <laughs> znowu mnie jakoś do góry za bardzo przerzuciło. To jest klatka, którą chcę zebrać. Dobra. Tinshinie, streszczajcie się z prezentem, bo ja tutaj nie mam czasu na czekanie. Tak, tak, tak. Tak. Nie tak. Tak, tak, tak. Więcej was tu nie ma, ta, zabijajcie się między sobą nawzajem. Ej, nie. Głupi Mroklum.
Leptys, mógłbyś zainwestować w schody. Jestem bardzo ciekaw, jak Reflux się tu dostał. Mnie bardzo interesuje. I kolejna klatka. Chyba ostatnia już. Uj! Przepraszam! Nie chciałem w ciebie strzelić, to był wypadek. Dobra. Koniec poziomu, 89%, całkiem nieźle. Myślę, że w tym miejscu możemy skończyć dzisiejszy odcinek. Dzisiaj nawet poszło lepiej niż ostatnio. Przynajmniej game over nie było. Ale to co się...
Rayman! Zobacz, co znalazłem!
O! Cześć Globox!
Gdzie tu jest hamulec? Globox! Globox! Nic ci nie jest? Globox!
Jestem ciekaw, Globox, jak ty się uratowałeś.
Trochę się bałeś, co? Podwieźć cię?
Nie. Rozumiem, że będzie...
A, ja nie chcę!
Rozumiem, że Globox ma prawo O, mamy wszystkie klatki. Rozumiem, że Globox ma prawo jazdy na wszystko. Nie tylko na statek, ale także na samolot. No dobra. Ale z Globoxem polecimy tym czymś dziwnym już w następnym odcinku. A ja dziękuję za oglądanie dzisiejszego. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!